Pies z głową w dole dla początkujących. Dzień dobry, namaste. Nawet jeśli ćwiczysz już jogę od dłuższego czasu, to i tak, i tak obejrzyj ten film i zobacz najczęstsze błędy, które pojawiają się w psie z głową w dole. Gotowe? Zaczynamy, moje drogie. Pierwszy błąd to zaokrąglone plecy, ponieważ w psie z głową w dole chcemy kręgosłup wydłużyć. Mam nadzieję, że uda mi się to pokazać. <clears throat> Mniej więcej taka jakaś pozycja z zaokrąglonymi plecami. Ponieważ chcemy wydłużyć kręgosłup, tutaj możemy spróbować mocniej odepchnąć się od maty, tak żeby skierować barki bardziej do centrum, zgiąć nogi w kolanach, bo pamiętajcie, w psie z głową w dole nie musimy, nie chcemy i nie na tym nam zależy, żeby piętami dotykać maty. Chcemy wydłużyć kręgosłup. Te dwie rzeczy w momencie, kiedy Twój pies z głową mniej więcej wygląda tak. Zobaczcie tutaj, gdzie są moje barki, gdzie są moje dłonie. Ja chcę w psie z głową w dole wyciągnąć barki bardziej do tyłu. I dlatego tutaj tak ważna jest praca obręczy barkowej mojej dłoni i dlatego ja się odpycham od maty. Mamy to? Ok. Nagraj siebie i zobacz, jak Ty wykonujesz psa z głową w dole, bo to nie jest wszystko. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, kiedy ćwiczymy psa z głową w dole, to inne ułożenie kręgosłupa, gdzie bardziej zapadamy się klatką piersiową w stronę maty. To też nie jest to, co chcemy zrobić w psie z głową w dole. Chcemy wydłużyć kręgosłup, czyli zamiast się zapadać jakoś tutaj tak w klatką piersiową do maty, domykam brzuch. Wydłużam kręgosłup, barki kieruję na zewnątrz, głowę mam rozluźnioną. Ok, czyli gdzieś zamiast tu, trochę trudno mi się to pokazuje, tak? Domknij brzuch. I ostatnia taka ważna rzecz, jedna z najważniejszych, na którą chcemy zwrócić uwagę, to stopy. Bo możesz robić psa z głową w dole, mając stopy na przykład gdzieś tutaj. Zupełnie inna praca w ciele. Natomiast w psie z głową w dole chcemy mieć stopy daleko, dalej. Zawsze sprawdźcie, czy możecie stopy odsunąć sobie dalej, tak żeby mniej więcej szczyty Waszych pośladków były w centrum tego kształtu. Robimy taką piramidę w psie z głową w dole. Trójkąt. Ok? Czyli pamiętajcie, Chcemy mieć wydłużony kręgosłup. Jeżeli zaokrąglasz kręgosłup, warto zgiąć nogi w kolanie. I to tak, żeby te kolana się nie chowały do wewnątrz, tylko były ustawione równolegle. Może trzeba troszeczkę mocniej się od maty odepchnąć, zrotować barki na zewnątrz, tak? I wycofać barki do centrum. Nie chcemy mieć barków prawie że nad dłońmi, tylko tu, jak możemy. Nie tu, a tutaj. I to samo stopy. Nie bliżej. To nie to, to nie ten kształt, tylko dalej. Pozycja piramidy, trójkąta, rozluźniona głowa, domknięty brzuch, więc nie wisimy tutaj. Mamy mocne centrum. Mam nadzieję, że te 3-4 takie wskazówki były dla Was ważne. Uważam, że one są najważniejsze w praktyce psa z głową w dole. Dlaczego najważniejsze? Bo właśnie najczęściej te kwestie pojawiają się w psie z głową w dole. Kiedy praktykuję razem z dziewczynami, to właśnie widzę najczęściej te pojawiające się błędy. Przyjemnej praktyki, dobrego dnia i do zobaczenia. Pa!